I chociaż do tak delikatnego looku jak dzisiaj i delikatnego makijażu pasowałby czerwień i intensywny róż, pokażę Wam, jak będzie się komponował nudziaczek. Wodoodporna konturówka. Piękny kolor, nawet samodzielnie. Makijaż będzie bardzo trwały, a do tego błyszczyk, kolor nude. Można na całych ustach, można tylko odrobinkę. Jak się podoba? Jeżeli to jest Twój kolor, zostaw wiadomość w komentarzu, napisz usta i dowiedz się szczegółów. Wszystkie kosmetyki są dostępne u mnie, zaobserwuj mojego fanpage'a po więcej. A jeżeli lubisz inne kolory, to bierzemy wspólnie odpowiedni dla Ciebie.